I proszę Państwa, na płycie kolejny ogier przed Państwem, ogier JUHAS, urodzony 20 października 2009 roku, maści gniadej, wymiary 163 wzrost, obwód 220, nadpięcie 29. Ogier JUHAS jest po ogierze Jarząbek, od klaczy Jodła po Szelest.
Ale jakoś.
80 punktów bonitacyjnych we wstępnej próbie na uznawaniu. Ogier był uznawany 15 lutego na dodatkowym uznawaniu w zakładach Kwityń Miłosna, to jest na województwie pomorskim.
Młodziutki jest jeszcze.
Ponieważ jest urodzony później, na naszej aukcji nie mógł stanąć, bo warunek wpisu do księgi i oceny ogiera jest skończone minimum 27 miesięcy.
Proszę Państwa, i widzicie tutaj różnicę. Tamte już były ogiery bardziej dojrzałe somatycznie. Tu mamy do czynienia z ogierem, który w tym roku został uznany. Jest to jeszcze młody, a właściwie źrebak. On dopiero wchodzi w rozród. Dla porównania, no jeszcze bardzo, bardzo źrebięce kształty, zachowanie też, no bo koń, jak wszyscy hodowcy wiedzą, dojrzewa somatycznie w wieku 5 lat. Proszę Państwa, tutaj właścicielem i hodowcą jest pan Olejnik Mirosław z Barczewka. Ciekawy rodowód, szczególnie od strony matki, Jodła, Szelest, proszę Państwa, bardzo dobry koń. Pan Mirek nie chce powiedzieć nic o ogierze, ile za stanówkę. Ja też umiem bata nosić, nie? Chodź pan tu. Dobra, dobra, chodź tu. Mów.
Ogier jeszcze jest młody, może coś kiedy wyjdzie z niego porządnego. Każdy to widzi. Stanówka kosztuje 150 zł, klacz można pozostawić u mnie.
Czyli pełny komfort.